Cześć! Witam Was serdecznie w Akademii Polskiego. Nazywam się Dominika Lewandowska i zapraszam Was do obejrzenia trzeciego odcinka serii Polski Slang. Zaczynamy! Dzisiaj porozmawiamy o szkole i słówkach związanych z nauką. Po pierwsze, na jedynkę, czyli ocenę niedostateczną, uczniowie mówią pała, lufa albo bania. Dla przykładu, dzisiaj znowu dostałem lufę, bo nie odrobiłem pracy domowej. To oznacza, dostałem jedynkę. Po drugie, słowo kiblować. Czy słyszeliście takie słowo? To znaczy zostać w tej samej klasie po raz drugi czy po raz kolejny. Na przykład mój kolega kibluje z matematyki. To znaczy, że on nie zdał egzaminu z matematyki, nauczyciel postawił mu jedynkę i on musi zostać po raz kolejny w tej samej klasie. A teraz przeciwieństwo osoby, która kibluje. Kujon albo nerd. To osoba, która cały czas siedzi w książkach. Bardzo dużo się uczy i często nie jest lubiana przez innych uczniów. I na zakończenie możemy również w różny sposób mówić na przedmioty szkolne. Na przykład język polski to Polak, język angielski to Angol, historia to hista, a fizyka to fiza. Czy słyszeliście jakieś inne określenia? Czy może wasze dzieci uczą się w polskiej szkole i również mówiły wam jakieś dziwne słowa? Piszcie w komentarzach. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i śledźcie nowości na Facebooku, na Instagramie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.